W Galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury można oglądać kolejną wystawę z cyklu Ela Cre. Tym razem są to plakaty autorstwa Moniki Starowicz.
Jest to artystka z Katowic, pani doktor habilitowana Monika Starowicz. Jest to adiunkt w pracowni profesora Romana Kalarusa, więc to jest nestor polskiego plakatu. No i pracuje ze studentami w Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach.
Cykl Ella Cre skupia się na przedstawianiu twórczości uznanych polskich artystek. Prace autorstwa Moniki Starowicz wpisują się w niego idealnie, bowiem najnowsza wystawa prezentowana w Tarnobrzeskim Domu Kultury zatytułowana jest Dama na plakacie.
To jest temat, który ona porusza nieustannie. To są różne konteksty. Zobaczycie Państwo, bo oczywiście serdecznie zapraszam, kobiety, które są znane, niektóre na pewno je rozpoznacie na plakacie, oraz postaci zupełnie inne. To jest kobieta, która jest boginią, kobieta, która emanuje erotyzmem, dlatego że artystkę właśnie interesują te aspekty kobiecości. No i wszystko to, co się dzieje z jej wnętrzem. To są plakaty takie w formacie 100 na 70, więc działają na nas skalą, działają formą i kolorem.
Wystawę można oglądać do 4 lipca. Wtedy też odbędzie się jej finisaż, w którym weźmie udział sama autorka. Zgodnie z zapowiedziami Monika Starowicz poprowadzi tego dnia prelekcję na temat plakatu.
Małgorzata Żarów urodziła się i dorastała w Tarnobrzegu. Mieszka i pracuje w Warszawie. Wzięła udział w warsztatach literackich organizowanych przez wydawnictwo Czarne. Po czym spełniła swoje marzenie. Została pisarką. Czarne wydało jej książkę Zaklinanie węży w gorące wieczory. Główna bohaterka w niezmiernie upalną noc przemierza spowite tajemniczym dymem ulice Warszawy. Ubrana w suknię ślubną, trochę przechodzoną, striptizerskie buty szklanki z butelką czerwonego wina pod pachą. To camgirl zarabiająca pracą na kamerkach. Spełnia fantazję klientów.
To zarys fabuły. A tak naprawdę autorka pozostawia czytelnikowi możliwość własnej interpretacji tego, co tutaj się dzieje. Możliwość delektowania się warstwą psychologiczną bohaterów, również drugoplanowych, także tych po drugiej stronie kamerki. Na spotkaniu autorskim autorka powiedziała, że ważnym aspektem książki jest, cytuję, patrzenie na osobę, która na ciebie patrzy, która patrzy na to, jak ty patrzysz na nią. Bardzo dużo tego patrzenia. A ja popatrzyłam na opinie, komentarze, recenzje książki i wynotowałam tytuł obłędny. Hipnotyzująca okładka retro. Znakomity i wymagający debiut, mocny i bezkompromisowy. Fantastyczny język. O nazwisku Żarów będzie jeszcze głośno. Ja podziwiam autorkę za odwagę, za bujną wyobraźnię, za kunszt pisarski pozwalający zamieniać słowo w kadr filmowy, za umiejętność rozśmieszenia, za oryginalne sformułowania, unikatowe spostrzeżenia. Na przykład Warszawa jest łatwa. Łatwo się wrasta w jej miejsca. Beton czasem drży od tego wrastania wielu ludzi naraz. A nitki brwi spod igły mogłyby służyć do rozcinania kopert. Na przednim siedzeniu leży parasol, bo zapowiadali burzę. Co nagle wydaje mi się śmieszne, że ktoś zapowiada takie rzeczy, a spadają na nas zupełnie inne. Polecam czytelnikom pełnoletnim, bo taka jest sugestia wydawnictwa. Czytelnikom uważnym, lubiącym brawurową prozę.
Wspomnienia z wakacji, inspiracje malarstwem mistrzów, obserwacje przyrody i świat wyobraźni. Tak można podsumować tematykę obrazów prezentowanych na najnowszej wystawie w Galerii Tarnobrzeskiego Domu Kultury. Są to efekty prac uczestników zajęć w pracowni plastycznej TDK. W czytelni Biblioteki Pedagogicznej w Tarnobrzegu można oglądać wystawę fotografii autorstwa rodowitej tarnobrzeżanki Anny Gilarek, która pasjonuje się fotografią, w szczególności krajobrazową i przyrodniczą.
Jak początek wakacji, to najlepiej z muzyką. Społeczna Szkoła Muzyczna w Tarnobrzegu wraz z Miejską Biblioteką Publiczną zapraszają na doroczny koncert lokalnej uzdolnionej młodzieży, która wystąpi już 24 czerwca w sali odczytowej biblioteki. Wstęp wolny. Sylwia Trojanowska to pisarka, autorka sztuk teatralnych, coach i trenerka biznesu. Aktywnie działa na rzecz kobiet. Zadebiutowała w 2015 roku powieścią Szkoła latania i od tamtej pory ukazało się jeszcze 10 innych jej książek. Jest także autorką sztuk teatralnych. Podczas spotkania z pisarką będzie można zakupić książki z autografem. Fantastyka, biografie, harlekiny, thrillery, poradniki. Te i inne książki będzie można zakupić za przysłowiową cegiełkę już 20 i 21 czerwca przed siedzibą Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tarnobrzegu na tradycyjnym kiermaszu. Józef Wilkoń, wybitny ilustrator, malarz, rzeźbiarz, twórca plakatów i scenografii teatralnych. Wystawiał w wielu galeriach i muzeach świata. Od 19 czerwca jego wystawę Don Kichot można oglądać w Muzeum Historycznym Miasta Tarnobrzega, gdzie odbędzie się uroczysty wernisaż.
Panowie, a kim jest ten lider?
Wspaniały człowiek.
Jest źródłem radości i miłości.
Pięciu mężczyzn spotyka się na kursie samorozwoju prowadzonym przez charyzmatycznego coacha, który obiecuje, że naprawi ich relacje z partnerkami. Kontrowersyjne metody samozwańczego specjalisty stawiają ich życie na głowie, co prowadzi do serii zabawnych, niekiedy mrożących krew w żyłach konsekwencji.
Codziennie zmagam się ze stadem rozhisteryzowanych i leniwych idiotek, które pasożytują na mnie.
Nie mam nic do powiedzenia. Żona jak ma zły dzień, mówi, że się mną brzydzi, mnie wystawia za drzwi.
Każe mi wyrzucać śmieci, potem wrócić z nimi z powrotem i grzebać w nich przy niej, że niby coś jej wyrzuciłem.
Nie będziesz palił tego ścierwa, szmaciarzu.
Nie jestem pantoflem.
Witaj w klubie. Samców Alfa! Co chcielibyście wiedzieć, a o co boicie się zapytać?
Dzisiaj pan nie wejdzie.
Wchodzę na górę, rozumiesz?
Następny.
Na górę wchodzę, powiedz im od razu.
Non ho pensato mai che la musica.
Dokument zaprasza w podróż do prywatnego i artystycznego życia wspaniałego kompozytora Ennio Morricone. Zawiera obszerne wywiady przeprowadzone przez reżysera Giuseppe Tornatore z ponad 70 filmowcami i artystami, którzy byli współpracownikami i wielbicielami Morricone.
Colorava queste canzoni, le faceva diventare un'altra cosa.
E Leone disse: io quel flauto di Pan lo vorrei a tappeto sul film. Morricone disse: non si può mettere il flauto di Pan su tutto.
Is very new at the time and still today.
He opens up the visuals.
You hear his music, you know it is Ennio.
Can't be anybody else.
It's not just popular, it's an anthem.
We always come out to that, and we always leave to that. Deep, deep, deep emotion.
Una musica che poi abbiamo continuato a sentire per tutta la vita.
Senza quella musica.
All'inizio pensavo che la musica del cinema era un'umiliazione. Scrivendo io volevo la rivincita. Vincere su questa colpevolezza.
Uruchamiam procedurę startową. Zapis lotu włączony.
Młody pilot testowy zostaje bohaterem w kosmosie i dzięki temu dostaje swoją własną zabawkę – Baza.
2, 1, 0. Start pomyślny.
There's a star waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky.
Młoda kobieta po śmierci męża wyjeżdża na samotne wakacje do angielskiej posiadłości, by pozbyć się prześladujących ją wspomnień.
The words I have to say may well be simple, but they're true.
It's a beautiful house.
Will it just be you staying, or
Excuse me?
Mrs. Marlowe, no?
No.
Until you give your love, there's nothing more that we can do.
Apple from the garden?
Yeah, it was delicious.
No, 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 no. Mustn't do that. Forbidden fruit.
Oh, God, sorry, I Oh.
I'm joking. You're tormented.
It feels more like...
Haunted.
Yeah. Something happened. My husband went upstairs to our balcony and let himself go.
You must wonder why you drove him to it.
Why, I didn't drive him to it.
Might it be true that if you had given him the chance to apologize, he'd still be alive?
What? A man followed me out of the woods. He was stalking me.
What makes you say that?
I saw him twice.
Twice. I don't know if he saw you once.
Want to play a game? You hide, I'll seek.
You must feel an awful sense of guilt.
Stay away from me.